Przez bramę z chmielu wchodzę do tajemniczego ogrodu. I tak zastała nas połowa października w ogrodzie. Zapowiada się dzisiaj przepiękny dzień, ale trawniki zrobiły się już lekko białe. Nade mną bardzo piękne, ciekawe drzewo, które wspaniale się teraz przebarwia. Liście zielone robią się żółte, złote. To wszystko opada na trawnik i tworzy się tutaj później piękny, złoty kobierzec. To morwa biała, drzewo, które nie tylko jesienią wygląda bardzo dekoracyjnie, ale latem słynie z pięknych, zdrowych owoców, bardzo smacznych. Ja jak dotąd nie znalazłam sposobu, jak obierać morwy, ponieważ jej owoce dojrzewają codziennie po trochę. Być może jak drzewo będzie większe, to wówczas będzie więcej owoców na drzewie, ale jest to kłopotliwe, ponieważ owoce są zarówno zielone, białe, lekko różowe, jak i takie granatowe, czarne i naprawdę trudno ją obierać. Próbowałam potrząsać drzewem, ale to też niewiele mi pomogło, więc może znajdę jakiś ciekawy, praktyczny i bardzo pomocny pomysł, jak zbierać jej owoce. A teraz zapraszam Państwa na coniedzielny spacer po ogrodzie. Orszelina olcholistna również się bardzo ładnie przebarwiła. Jej zielone liście zrobiły się złote. Zostały jeszcze gdzieniegdzie jej ozdobne gąsieniczki na krzewie. Już coraz mniej drzew, krzewów ma liście, niektóre już całkowicie niemal straciły, są już gołe, w stanie spoczynku, czekają, odpoczywają do wiosny.
Jesienią przepięknie wygląda pęcherznica o bordowych liściach, które robią się czerwone. No i oczywiście przepiękne nasiona, torebki nasienne, które przebarwiają się na taki bardzo mocny bordowy kolor. Leśny zakątek i hortensja bukietowa, pięknie się przebarwiające liście na żółty kolor i hortensja dębolistna, która ma liście coraz bardziej intensywnie czerwone. Pałecznik chiński zaczął się przepięknie przebarwiać. Jego liście były zielone, teraz zrobiły się bordowe. Liście ma bardzo długie, po przymrozku zaczęły się już zwijać, skręcać i myślę, że dzisiaj te liście opadną. A długość takiego liścia ma no, około jednego metra. Bardzo piękny, bardzo ciekawy, dekoracyjny krzew. Ja tutaj przyłożyłam agrowłókninę, chciałam go osłonić przed przymrozkami, ale ponieważ krzew bardzo się rozrósł, gdy był mały, radziłam sobie sama, ale teraz będę potrzebowała pomocy męża. Jurczy, pomożesz?
Tak, pomogę.
Pomożesz przywiązać go?
Tak, oczywiście.
Będzie jeszcze wymagał jakiejś takiej podpory, ponieważ on się przechylił za bardzo w lewą stronę. Ja go tutaj związałam, ale to nic nie daje, więc będziemy musieli coś wbić i potem go ładnie tą agrowłókniną zabezpieczyć, ponieważ on jest bardzo wrażliwy na przemarzanie. Wprawdzie jest tutaj ściana stoi, ale mimo wszystko na zimę trzeba go jednak zabezpieczać, przynajmniej od dołu. On później po prostu odrasta. Przy ptasim karmniku ruch, ptaszki cały czas teraz przylatują. Wcześniej buszowały przede wszystkim sikorki, sikorki bogatki, modraszki, czarno-białe. Czarno-białek nie potrafię tak dokładnie odróżnić od sikorek sosnówek, ponieważ są dosyć do siebie podobne. Wróble, mazurki, a teraz przylatuje coraz więcej różnych innych ptaków, a będzie jeszcze więcej różnych gatunków, ponieważ zimą nasze karmniki zawsze były oblegane przez różne ptaszki. Mieszkamy pośród lasów, więc różnych ptaków tutaj. O, przyleciał kowalik, przepiękny pan kowalik, śliczny. Pani kowalikowa jest bardzo podobna, tylko ma u góry mniej mm, takie niebieskie upierzenie, bardziej takie szarawe. Nad stawem zapanowała już cisza, spokój, nie ma już owadów, jedynie do pobliskiego karmnika przylatują ptaszki, ale gdy w ciągu dnia robi się ciepło i słonecznie, to po powierzchni wody pływają jeszcze rybki. Stewarcja kameliowata coraz piękniej się przebarwia, ma liście bordowo-brązowe i dodatkowo jeszcze ozdobione szronem.
Rudbekie już też poległy, już przestały kwitnąć, coraz mniej. Ostatnie kwiaty tutaj jeszcze są na bylince. Jeszcze dosyć dobrze trzymają się rozchodniki. No i oczywiście pomarańczowe, piękne lampiony, miechunki są długo ozdobą, aż spadną. Jak spadną, to już nie będą zdobiły rabaty. Wtedy będzie już zima. Katalpa już prawie liści nie ma, zostały jej tylko ozdobne fasolki, które pozostaną aż do wiosny na drzewie. Te liście, które tutaj jeszcze nade mną parę ich jest, na pewno spadną, jak tylko słońce przygrzeje swoimi promieniami na drzewo. Liście spadają na rabatę i gdy spadają na rabatę, ja je zostawiam. Grabię tylko liście z trawnika. No, teraz już nie grabimy, tylko odkurzamy. Irga wciąż jeszcze ma koraliki, ponieważ my dbamy, aby karmnik ptasi był zawsze suto zastawiony i na razie jeszcze ptaszki nie oblegają naszych krzewów, ale jak tylko przyjdą większe przymrozki, zrobi się chłodno, natychmiast pojawią się tutaj przede wszystkim kwiczoły. One bardzo lubią owoce irgi, ognika. E, owoce ognika też w tym roku mieliśmy bardzo dużo, ale ponieważ zaczęły mi przewieszać się przez siatkę do sąsiada, więc ja je poprzycinałam. I szkoda, że no niestety owoce wyrzuciłam, a mogłam pozbierać i przynajmniej byłyby jako pożywienie do karmnika. Przyznaję, że niestety nie pomyślałam o tym, ale teraz będę to już miała na uwadze. Róże, które rosną przy domu, mają się całkiem świetnie. One tak wyglądają jak może nie w pełni kwitnienia i w pełni lata, ale powiedzmy, że na początku lata, gdy zaczynają kwitnąć. Tutaj jeszcze jest bardzo dużo kwitnących róż, liście piękne, błyszczące, zielone i całkiem zdrowe, ponieważ przy ścianie budynku oczywiście zawsze jest cieplej. Tu jest strona wschodnio, taka południowa, więc słońce grzeje i róże rosną znakomicie. Przy rynnie rośnie jaśmin nagokwiatowy, no i opadają pędy glicynii. Glicynia już zaczęła się przebarwiać na żółto, ale najciekawiej będzie, gdy te wszystkie liście spadną. Będzie ich po prostu ogromna ilość. Zawsze jest ich bardzo dużo i zawsze są mi potrzebne do ściółkowania ogrodu warzywnego.
Przy agawie rosły tutaj w skrzyniach drewnianych agapanty. Skrzynię już wniosłam do garażu, ponieważ niektóre noce są z przymrozkami, a nie chciałabym zaryzykować. Mniejsze aga agawy też pownosiłam, ale ta jest agawa duża, ciężka. Będę musiała poprosić o pomoc męża. I najgorsze jest to, że agawy mają bardzo y, takie kłujące kolce. Są okropne, są zaczepne. Nawet bardzo źle się koło nich chodzi, ponieważ zaczepiają o ubranie. No ale trzeba ją przenieść, ponieważ jest dosyć duża. No i widzę, że tutaj bardzo urosła i ściska ją tabliczka, która jest zaczepiona na drucie. Będziemy musieli to też przeciąć, żeby nie przeszkadzało roślinie, ponieważ ma bardzo ładne liście i nie pozwala to, żeby liście się rozchylały, więc tutaj już jest koniecznie trzeba to będzie rzeczywiście przeciąć. Nawet nie zauważyłam. No i tak powoli ogród pustoszeje. Wszystkie donice trafiają już do garażu. Zostały jeszcze tylko wiklinowe kosze z ziołami, ponieważ na nie musimy przygotować więcej miejsca, bo są to dosyć duże kosze i jest ich dużo. Ogród coraz bardziej robi się już taki pusty, jest jeszcze kolorowy, ale już niektóre drzewa, tak jak powiedziałam, zrobiły się łyse, gołe i za chwilę ogród będzie zdobił wyłącznie swoimi pędami, gałęziami, no i oczywiście roślinami zimozielonymi, liściastymi i iglastymi, ponieważ mamy w ogrodzie i liściaste, i iglaste.
Aksamitki jeszcze zostawiłam, ponieważ niektóre kwiaty są jeszcze ładne, pędy też, a w aksamitce grasuje, albo raczej podejrzewam, że przyszedł na nasiona szkarłatki amerykańskiej rudzik. Przed chwileczką go tutaj widziałam, ale schował się, wskoczył. O, jest, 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 może uda się go tutaj złapać w kadr. Uciekł.